Witam w kolejnym odcinku UFO Historii. W dzisiejszym programie powracamy do sagi sygnalistów i tajnych projektów. Na tym polu ciągle dzieje się bardzo dużo, chociaż nadal w powietrzu wyczuwana jest atmosfera niedopowiedzeń i nieufności. Dziś chciałoby się powiedzieć kolejny odcinek pocztu whistleblowerów, w którym przybliżę Wam postać i przeżycia niejakiego DC Longa. Powiem też kilka słów najnowszych doniesień o kłopotach Davida Gruscha, ale o tym na końcu. DC Long to kolejny po Michaelu Herrerze gość show Shawna Ryana, twierdzący, że na własne oczy widział jakieś supertechnologie będące w posiadaniu amerykańskiej armii. W jego przypadku, co ciekawe, nie chodzi o jakieś maszyny latające o niesamowitych osiągach, o których opowiadał Herrera, ale coś zupełnie, zupełnie innego. O co konkretnie, dam wam taki przykład. Jeżeli się interesujecie tak zwaną zakazaną archeologią albo historią alternatywną, na pewno spotkaliście się z tematem zagadki budowy piramid albo megalitów. Otóż patrząc na dzieła starożytnych kamieniarzy, wiele osób zastanawia się, w jaki sposób byli oni w stanie transportować z dalekich odległości od kamieniołomów, a następnie ustawiać na sobie ważące po kilkadziesiąt ton niekiedy bloki kamienia. Widoczne jest to nie tylko w konstrukcji piramid, ale na przykład też podziemnego kompleksu Serapeum. I jedna z hipotez mówi, że wykorzystywano do tego jakieś nieznane oddziaływania fizyczne albo nieznane nam techniki. No i DC Long mówi o czymś podobnym. Otóż zupełnym przypadkiem około 2011 roku widział on działanie urządzenia będącego w stanie unosić w górę ogromne ciężary bez ingerencji, wiecie, dźwigów, lewarów i tak dalej. Do zdarzenia doszło na terenie bazy wojskowej w Północnej Karolinie i jak mówi DC Long, odbiło się to wszystko w bardzo, bardzo negatywny sposób na życiu jego i jego rodziny. Zanim przejdę dalej, tradycyjne podziękowania dla widzów i starych, i nowych. Jeżeli projekt UFO Historii się Wam podoba, to powiedzcie o nim innym miłośnikom tajemnic. Przypominam Wam również o bieżącym numerze Nieznanego Świata, do którego link znajdziecie pod spodem. Jak wiecie z poprzednich odcinków, sygnaliści, tajni informatorzy i inni ludzie dysponujący jakąś zakulisową wiedzą o zjawisku UFO znów stali się jednym z wiodących tematów ufologii. Znamy dobrze sprawę Davida Gruscha i podobnych mu osób, którym poświęciłem osobne audycje. Część tych informatorów, sygnalistów wzorem Gruscha kontaktowała się bezpośrednio z zespołami parlamentarnymi, inni gdzieś tam na własną rękę penetrowali środowisko ufologiczne i na różnego rodzaju konwentach, konwencjach szukali ludzi takich jak oni, byłych agentów, żołnierzy czy pracowników rządowych, którzy mieli do przekazania opinii publicznej jakieś wstrząsające fakty na temat tego, co ukrywa rząd amerykański i specsłużby. I jedną z postaci, która pojawiła się na konwentach organizowanych przez doktora Stevena Greera, jest właśnie DC Long. Dr Greer to postać bardzo kontrowersyjna, barwna, dla mnie nieco niewiarygodna i o niej dzisiaj nie powiemy wiele, on zasługuje na oddzielny odcinek. Czy to jednak dyskwalifikuje DC Longa, że on się z doktorem Greerem zadaje? No niekoniecznie, jednak zawsze wiecie, gdy mowa o sygnalistach opowiadających niezwykłe historie, pamiętajcie o zasadzie ograniczonego zaufania. Szczypta sceptycyzmu nie zaszkodzi, tym bardziej, że sygnaliści mają różne motywacje, a niektórzy mogą być podstawionymi albo też nie dezinformatorami, oferującymi informacje, w natłoku których potem rozkłóca się i rozmąca przekaz płynący od tych ludzi, którzy naprawdę zdradzili tajemnicę Deep State'u. Kim jest DC Long? To były zawodowy żołnierz służący m.in. w bazie wojskowej Fort Bragg w Karolinie Północnej. Do cywila przeszedł w wyniku kontuzji po niefortunnym skoku ze spadochronem, który jak się potem okazało, był nieprzypadkowy. Jak wynika z jego życiorysu odczytanego na antenie przez Shawna Ryana, ojciec Longa pracował na kontrakcie w tej samej bazie. Nie chodziło jednak o żadne tam tajne projekty, a zwyczajne prace remontowo-budowlane, no i chwytanie się wszystkiego, co mu zlecono. Do zdarzenia, które odmieniło życie ojca i syna, doszło na przełomie 2010 i 2011 roku, kiedy DC Long przebywał w Forcie Moore, dawniej Fort Benning w stanie Georgia, i pewnego dnia skontaktował się z nim ojciec, który miał zlecone zadanie do wykonania w bazie w Karolinie Północnej, a ponieważ DC miał udziały w firmie, wziął wolne i pojechał mu pomóc. Będąc już w Fort Bragg, spotkał on ojca, który powiadomił go, że do miejsca, gdzie będą wykonywane prace, zostaną oni oddelegowani przez jednostkę specjalną. Te prace miały być wykonywane na miejscu nazywanym Poligonem 19. Był to jeden z wielu poligonów znajdujących się w pobliżu bazy. Warto dodać, że według DC Longa jego ojciec był dla żołnierzy stacjonujących właśnie tam osobą zaufaną i sprawdzoną. Z wieloma wysokiej rangi oficerami spotykał się prywatnie na polowaniach, bo sam był zapalonym myśliwym. Może to właśnie tłumaczy, dlaczego do prac w budynku na poligonie 19 wybrano właśnie ich. Na miejsce zawieziono ich samochodem dostawczym bez okien, no i po dotarciu tam stanęli oni przed osadzonymi pod kątem wrotami w jednym z pagórków, co wskazywało na istnienie tam podziemnej instalacji. Okolica, ogólnie rzecz biorąc, według wspomnień DC Longa wyglądała jak wielkie wysypisko śmieci. Po wejściu do bazy przydzielono im kolejną eskortę, zaprowadzono do windy i nakazano pod groźbą śmierci nie rozglądać się. Long dodaje, że znał dwie z osób, które gdzieś tam kiedyś pojawiły się w otoczeniu jego ojca na tych polowaniach, co dało mu jakieś poczucie bezpieczeństwa, że nie dzieje się nic złego. Nie zdawał sobie jednak sprawy, w jakie właśnie bagno wdepnął.
Wjechawszy na dolne poziomy, DC Long zobaczył hangar, a w nim wielki obiekt. Jak mówił, była to tak jakby kamienna płyta, ogromna, która początkowo nie wydawała mu się niczym dziwnym. Im jednak był bliżej, tym większe wibracje z jej płynące odczuwał. I nie chodziło tu wcale o dźwięki, jak tłumaczy były żołnierz, bo mówi, że w hangarze panowała głucha cisza. Jedynymi odgłosami były kroki, natomiast poproszony przez Shawna Ryana o uściślenie, czym były te wibracje wyczuwalne od obiektu, to DC Long porównał je do takiego wrażenia, jakie się ma, kiedy się przebywa na koncercie w bliskiej odległości od głośników. To dziwne uczucie sprawiło, że momentalnie ciekawość wzięła w nim górę, no i udał po prostu idąc, przechodząc koło tego wielkiego monolitu, że wiąże sznurowadło. Nim poczuł na plecach kopnięcie jednego z żołnierzy, którzy byli w eskorcie, zobaczył, że monolit, jak opisywał ten obiekt, wisi w powietrzu. Obiekt ten wyglądał jak wypolerowana płyta z granitu, wisząca, jak powiedziałem, tuż nad ziemią. Jej wymiary DC Long ocenił na 6 metrów długości, około 2 metry wysokości. O szerokości nie mógł za bardzo powiedzieć, natomiast on stał bardzo blisko tego monolitu, jakieś może 2 metry. Kiedy sobie przykucnął i udawał, że sznuruje tego buta, zobaczył, że za tym monolitem stoją dwie osoby. Były tam też dwa wielkie kamienie, głazy. I co ciekawego on zauważył? Otóż jedna z tych osób, które stały za monolitem, tak jakby wprowadzała w ruch po prostu za dotknięciem ręki ogromny głaz, nie używając do tego jakiejś wielkiej siły. On powiedział, że wyglądało to tak, jakby ten kamień wykonany był po prostu z masy papierowej. Wkrótce Longowie musieli jednak iść dalej i to szybko, do strzelnicy oddalonej o jeden poziom niżej. Nie przeprowadzali tam w sumie żadnych prac. Ich zadanie polegało tylko na tym, że musieli wykonać pomiary i potem po prostu zamontować tam na ścianach nowe okładziny. Podsumujmy jeszcze raz, co do tej pory wiemy. DC Long i jego ojciec otrzymali zlecenie naprawy zużytych okładzin w jakiejś tam strzelnicy, która mieściła się w podziemiach jednej z placówek na poligonie 19. Żeby dotrzeć do tej strzelnicy, musieli przejść przez hangar i w tym hangarze zauważyli właśnie ów dziwny obiekt. Co ciekawe, nie był to wcale jakiś pojazd latający. To wyglądało jak wielki kawałek kamienia, który zwyczajnie lewitował. Było to dziwne, dlatego że przeprowadzono ich dosłownie obok tego monolitu, nie zawiązując im oczu, ani też nie zabraniając w zasadzie się rozglądać. Wykonawszy pomiary, panowie wrócili tą samą drogą i tutaj dziwna sprawa, bo okazało się, że przechodząc przez hangar, nie widzieli już monolitu ani dwóch głazów. Ogromna płyta i kamienie zniknęły dosłownie bezgłośnie, a były to przecież ogromne, masywne obiekty. No i żeby je stamtąd zabrać, jak wspominał tutaj informator nasz, potrzeba byłoby kilku żurawi dźwigowych. Long wspominał o jeszcze jednej ciekawej rzeczy. Otóż, i to jest chyba kluczowe zresztą w tej sprawie, otóż przechodząc obok monolitu widział znajdujący się na nim czarny przedmiot, przypominający nieco jakąś skrzynkę.
w której coś się mieściło. On nie był w stanie tego dokładnie opisać, natomiast im bliżej tego czarnego przedmiotu był, tym intensywniejsze wibracje odczuwał. Bardzo podobny czarny przedmiot widział też na jednym z głazów, który potem zachowywał się tak, jakby nie podlegał prawom grawitacji. Czy to coś, czy to urządzenie służyło właśnie do unoszenia w powietrzu wielkich przedmiotów? Bardzo to wszystko ciekawe. Ale przejdźmy dalej. Otóż po wyjściu do samochodu, który ich przywiózł na miejsce, zostali oni odstawieni do jednostki wojskowej, do Fort Bragg, zwrócono im dokumenty, telefony, no i wezwano do biura do podpisania tak zwanej umowy o poufności. Czyli panowie mieli powiedzieć, że nie zdradzą, co tam widzieli. I tutaj dziwna sprawa, bo obaj Longowie zachowali się trochę jak kowboje. To znaczy powiedzieli, że oni niczego nie będą podpisać, bo nie są frajerami, znają ich żołnierze już tyle lat i oni na pewno nie puszczą żadnej pary z ust. Było to nieco dziwne zachowanie jak na ludzi profesjonalnie związanych z kontraktem z wojskiem. No i niestety to miał być chyba wstęp do ich późniejszych problemów, bo dzień później DC Long otrzymał dziwny telefon od jednego z pracowników swojego ojca, mówiący, że nie może on dostać się do magazynu z narzędziami. Wkrótce okazało się, że ta ich narzędziownia została opróżniona i zamknięta. Innymi słowy, tak jakby ich okradziono i wszystko zniknęło. Ponieważ ojciec DC Longa mieszkał bardzo blisko tego miejsca, no to mężczyzna, czyli jego syn, pospieszył o tym wszystkim mu donieść. W domu zastał jakiś tam nieporządek, widział też, jak jego ojciec siedzi w takim nie najlepszym stanie psychicznym na kanapie, wokół walały się rozkopane papiery. No i wtedy DC Long zapytał ojca, czy to ma związek z tym, co dzień wcześniej widzieli na poligonie 19. Na to senior Long powiedział: nigdy więcej nie wymieniaj przy mnie tej nazwy. Wkrótce po tych wydarzeniach relacje ojca z synem uległy rozluźnieniu, a potem całkowitemu rozpadowi. Ojciec Longa był albo zastraszony przez armię, albo też obwiniał syna i to jego bezmyślne zachowanie w hangarze za to, co się potem wydarzyło. Porozmawiać udało im się dopiero w 2021 roku, na krótko przed śmiercią Longa seniora, który zmarł w listopadzie, rzekomo z powodu agresywnego nowotworu. Sam DC Long oskarżał potem również służby o to, że i jego chciano zlikwidować, doprowadzając do wypadku podczas skoku ze spadochronem, w wyniku którego musiał on potem odejść z wojska. Dawano mu również kilkakrotnie znać w czasie kolejnych lat, że ci, którzy zagięli na niego parol, mają go na wyciągnięcie ręki i mogą go unieszkodliwić w każdej chwili. Podsumowując tą historię, trudno powiedzieć jednak, czym Longowie zawinili dla systemu i czy to odmówienie podpisania umowy o poufności było wstępem do zniszczenia ich życia. Inni sygnaliści, jak chociażby Michael Herrera, no widzieli dużo więcej podejrzanych rzeczy, ale nie mieli aż tak bardzo traumatycznych przeżyć. Stąd sporo krytyki w stronę DC Longa, sposobu jego opowiadania, wypowiadania się, narracji oraz obecnych w niej dziur. W zasadzie nie wiemy, mówię to jeszcze raz, za co tą rodzinę spotkała tak sroga kara i dlaczego jego ojciec tuż po wprowadzeniu ich do sali z monolitem zerwał z synem kontakt na lata. W zasadzie panowie nie rozmawiali ze sobą około dekadę. Kolejny dziwny element to samo spotkanie z tym unoszącym się w górze kawałkiem skały, bo z jednej strony Longów wprowadzono do hangaru bez żadnych zabezpieczeń, pozwalając im tak jakby umyślnie zobaczyć to i owo. Z drugiej strony potem szybko te obiekty usunięto i to wskazuje, że amerykańskie specsłużby albo są bardzo niedbałe i fajtłapowate, albo była to jakaś zamierzona prowokacja. Czy Long senior, rodzi się pytanie, widział znacznie więcej i chciał chronić syna? Tego nie wiemy. Hipotez jest wiele i chociaż DC Long sprawia wrażenie osoby szczerej, no wiele osób zarzuca mu jakieś, nie chcę powiedzieć kłamstwo, ale jakieś mącenie trochę w sprawie. Pojawia się też wiele alternatywnych hipotez związanych z tym, dlaczego on opowiada o tej historii. Mówi się na przykład, że to pewien rodzaj zemsty. Otóż upadek biznesu i nagłe odejście z wojska sprawiły, że zaczął on rzucać niesprecyzowane oskarżenia w stronę bazy Fort Bragg. Inna możliwość wskazuje, że Long jest jedną z osób, wobec której zastosowano operację psychologiczną. Wiedziano, że jest osobą skłonną do emocjonalnych reakcji, no i dla żołnierzy i ludzi związanych kontraktami z wojskiem obecnie działa on jako zły przykład i ktoś, kogo nie należy naśladować, czy mu się wierzy, czy nie. Mówiąc jeszcze inaczej, ludzie, którzy chcą związać swoją przyszłość z wojskiem i zrobić tam karierę, na przykładzie Longa widzą, jak się nie zachowywać, o czym milczeć i czego nie mówić. Tak to moim zdaniem jest, a że taka operacja psychologiczna związana z obiektami UAP jest możliwa, wypowiedział się niedawno na antenie takiej telewizji The Hill Marik von Rennenkampf. To były doradca w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego przy Departamencie Stanu USA i nie wykluczył on hipotezy o tym, że rzeczywiście istnieje jakiś proces dezinformacyjny ze strony na przykład Pentagonu, choć nie potrafił określić on, co miałoby to na celu. Mogłoby chodzić na przykład o przekonanie wrogów Stanów Zjednoczonych o tym, że posiadają one technologię będącą absolutnie poza zasięgiem. Oczywiście jest też druga możliwość mówiąca o powolnym przygotowywaniu ludzkości na życie w nowej rzeczywistości, w której oficjalnie nie jesteśmy już sami we wszechświecie, ani nawet na Ziemi. Z drugiej strony, mówi Rennenkampf, taka kampania dezinformacyjna byłaby zupełnie nielegalna, a osoby biorące w niej udział musiały liczyć by się z konsekwencjami prawnymi. Ostatecznie dochodzimy do takiego wniosku, że nie wiemy nic. Nie mamy pewności, czy to wszystko, co robi David Grusch, nie jest elementem jakiejś prowokacji, która ma na celu przekonać nas do takiego, a nie innego spojrzenia na zjawisko UFO. Mówię nas, dlatego że to wszystko oddziałuje na cały świat, na całą społeczność, na wszystkich ludzi, którzy się tym problemem interesują. Ale z drugiej strony mamy takie informacje, które pokazują, że Grusch może być jednak niebezpieczny w jakiś sposób dla Pentagonu i specsłużb, bo co się ostatnio okazało? Otóż według tego, co przekazało The News Nation, czyli to medium, które jako pierwsze opublikowało wywiad z Gruschem, wyciekły informacje medyczne poufne na jego temat. I wynika z nich, że po powrocie z Afganistanu David Grusch cierpiał na poważny stres pourazowy do tego stopnia, że musiał zostać umieszczony w szpitalu i poddany leczeniu psychiatrycznemu. Nie wpłynęło to co prawda na dalszą jego służbę i po powrocie do zdrowia wrócił do pracy, zachowując dostęp do ściśle tajnych materiałów. W czym jednak problem? Otóż jak twierdzi Ross Coulthart, dziennikarz, który przeprowadził pierwszy wywiad z Gruschem, dane medyczne musiały wyjść ze źródeł powiązanych z wywiadem, a celem tej kampanii może być podważenie poczytalności Gruscha i skompromitowanie go w oczach opinii publicznej. Co ciekawe, Coulthart powiedział też o kolejnym świadku, anonimowym sygnaliście, który przekazał mu informację o obiekcie UAP nieziemskiego pochodzenia, jaki w latach 80. miał być przewieziony do bazy, do słynnej strefy 51. Opisywano go jako srebrny, jajowaty obiekt wielkości ciężarówki, do którego nie udało się specjalistom dobrać, nie dało się go rozczłonkować, ani nawet prześwietlić, ale to już zupełnie inna historia. Jak widać, wkraczamy powoli w kolejną fazę związaną z sagą sygnalistów i Davida Gruscha, gdzie ona zaprowadzi, na razie nikt nie wie. Mam nadzieję, że nieco się wkrótce wyjaśni. Zachęcam do śledzenia kolejnych odcinków UFO Historii i do usłyszenia.